Cześć, witajcie! Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co rozpala komentarze w internecie. Zostańcie z nami. Rotacja młodych pracowników. Czy naprawdę są nielojalni? Rok, może dwa i zmiana pracy. Coraz więcej młodych ludzi opuszcza firmę szybciej, niż zdąży się wdrożyć. Starsze pokolenia łapią się za głowę, myśląc, kiedyś pracowało się dziesięć lat w jednej firmie. Dziś nawet dwanaście miesięcy to już dużo. Ale o co tu tak naprawdę chodzi? Czy młodzi naprawdę są nielojalni, czy po prostu żyją w innych realiach?
Kanał napędza T M S Personal. Nowoczesne usługi H R, rekrutacje i praca tymczasowa. Jeśli szukasz niezawodnych rozwiązań H R, które ułatwią rekrutację i zarządzanie pracownikami, zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek. Dowiedz się, jak możemy wspierać Twój biznes.
Czym jest rotacja? Rotacja to po prostu częsta zmiana pracy, najczęściej od sześciu do dwudziestu czterech miesięcy. Ale to nie chwilowa moda, to efekt dynamicznie zmieniającego się rynku i zmieniającego się podejścia do pracy. Dlaczego młodzi odchodzą? Top pięć najczęstszych powodów. Brak rozwoju, stagnacja, brak szkoleń, brak perspektyw. Brak uczciwej gratyfikacji, więcej obowiązków, zero podwyżki. Słabe zarządzanie, zero feedbacku, chaos w decyzjach. Zła kultura pracy, rywalizacja, niezdrowe relacje. Finanse i samodzielność, pensje, które nie pozwalają się utrzymać.
Przez trzy lata w firmie nie dostałem podwyżki pomimo wzrostu obowiązków. Myślę, że to wystarczająca odpowiedź na temat, dlaczego młodzi nie są lojalni.
Czym jest lojalność? Lojalność to słowo, które coraz częściej pada, ale nie dla wszystkich oznacza to samo. Dla pracodawcy to często zostań z nami mimo wszystko. Dla młodego to układ partnerski.
A czy lojalność nie powinna działać w obie strony? Powinna. A prawda jest taka, że firmy nie są lojalne. One kierują się rachunkiem ekonomicznym danego pracownika. I tak samo powinien kierować się pracownik. Ja mam czterdzieści siedem lat i zmieniałem pracę od czterech do pięciu lat, a czasami częściej. Bo mi się to opłacało, bo w każdej nowej organizacji uczyłem się czegoś nowego, bo to był prawdziwy rozwój. W żadnej firmie menadżer nie pozwoli wam się rozwinąć ponad swoje kwalifikacje, bo dba o swój stołek.
Młodzi nie traktują pracy jak drugiego domu. Praca to nie sekta, to transakcja. Nie jest to rewolucja, jest to chłodna kalkulacja. Dajesz czas i kompetencje, chcesz uczciwego wynagrodzenia. Według badań P W C Trust Survey osiemdziesiąt sześć procent menedżerów sądzi, że mają zaufanie zespołu. Tymczasem ufa im tylko sześćdziesiąt siedem procent pracowników. Czy pieniądze to temat tabu tylko dla jednej strony? Młodzi nie boją się rozmawiać o pieniądzach.
W starej pracy podwyżkę masz dziesięć procent i to jeszcze dane z łaską. W nowej masz od trzydziestu do czterdziestu procent więcej. Młodzi pracownicy chcą się rozwijać i mieć kasę, a nie uścisk ręki prezesa.
Wychowali się w innej kulturze pracy, gdzie lojalność bywała doceniana, a częste zmiany budziły niepokój. Dlatego czasem patrzą na młodszych z dystansem. Nie ze złej woli, tylko z niezrozumienia. I to też trzeba uszanować, bo zmienił się świat, ale ludzie nie przestali chcieć stabilności, tylko każdy definiuje ją inaczej. Czy młodzi są bez winy? Nie zawsze. Zdarza się ktoś, kto wchodzi do firmy z nastawieniem zobaczę, jak będzie. Bez inicjatywy, bez odpowiedzialności, ale za to z oczekiwaniami. Chce luzu, elastyczności i możliwości rozwoju. Ale nie rozumie, że zaufanie i wpływ też trzeba sobie wypracować. Zdarzają się też osoby, które rezygnują przy pierwszym napięciu albo wypalają się po kilku tygodniach. Nie dlatego, że to zła firma, tylko dlatego, że nigdy nie miały okazji zbudować sobie wytrzymałości. I to jest realny problem, bo trudno budować zespół, kiedy część ludzi traktuje pracę jako test, a nie jako decyzję. Młodzi nie są nielojalni, są świadomi i nie chcą tracić czasu w miejscu, które im nic nie daje. To nie bunt, to tylko dostosowanie się do rynku, który przestał być przewidywalny. A jak było u Ciebie? Odszedłeś, bo musiałeś, a może mogłeś? Daj znać w komentarzu, z czym się zgadzasz, a co widzisz inaczej. Bo w tym wszystkim jest jedno proste zdanie. Lojalność działa tylko wtedy, gdy działa w obie strony. Powiem Wam, jak to wygląda z perspektywy pracodawcy. Zatrudniamy ludzi, którzy mają potencjał. Inwestujemy czas, pieniądze, energię. Tworzymy środowisko, które pozwala im rosnąć. A kiedy już rozumieją, jak działa firma, odchodzą. Czasem nawet nie czekają na feedback. Nie mówią, że coś nie działa. Po prostu słyszymy
Hej, dzięki za wszystko, ale idę dalej. Dostałem inną propozycję. Nie czuję tego miejsca.
i zespół znowu zostaje z luką. Znowu przekładamy cele, znowu wdrażamy od nowa. Osoby z generacji Z często odchodzą w ciągu pierwszego roku. Badanie wskazuje, że sześćdziesiąt pięć procent pracowników z tej grupy rezygnuje w ciągu dwunastu miesięcy. Dla nas jako firmy to nie jest tylko rotacja. To koszt rekrutacji, koszt wdrożenia, rozbicie zespołu i brak ciągłości. Czujemy, że zamiast rozwijać ludzi, ciągle wpadamy w błędne koło. Rozumiemy, że chcecie się rozwijać, że nie chcecie utknąć w nudnej robocie, że chcecie mieć wpływ, elastyczność i sens. Ale z naszej strony wygląda to tak, że chcesz awansu po trzech miesiącach, nie przyjmujesz feedbacku, tylko się zniechęcasz. Gdy pojawia się trudność, to rezygnujesz, a gdy nie jest idealnie, to zakładasz, że najlepszym rozwiązaniem jest zmiana firmy. Nie chodzi o to, żeby zostać z nami dziesięć lat. Chodzi o to, żeby być obecnym, być lojalnym, ale przez rok. Tak naprawdę. Być zaangażowanym, otwartym i dostępnym. Bo to, co nas rozwija, nie zawsze jest łatwe. Czasem rozwój to siedzenie z zadaniem, którego nie ogarniasz, a nie uciekanie. Koszt zastąpienia jednego pracownika to średnio trzydzieści trzy procent jego rocznego wynagrodzenia.
Inne szacunki mówią, że nawet od pięćdziesięciu do dwustu procent rocznej pensji, gdy uwzględnimy wszystkie koszty, takie jak rekrutacja, wdrożenie czy spadek produktywności. Trudno jest nam zrozumieć, czemu łatwiej jest napisać wypowiedzenie niż maila z pytaniem. Czemu jest łatwiej odejść niż poprosić o zmianę projektu? Czemu traktujecie pracę jako aplikację? Jak nie działa, to kasuję. Nie chodzi o to, że to wina młodych. To po prostu zmiana. Inne tempo, inna kultura, inne oczekiwania. Ale jeżeli mamy być partnerami, musimy się słuchać. My chcemy wiedzieć, co Was frustruje, ale Wy też powinniście wiedzieć, co nas boli. Jako firmy uczymy się dawać lepszy feedback, upraszczamy struktury, dajemy przestrzeń na testowanie. Rozmawiamy częściej, nie udajemy, że wszystko działa idealnie, ale zaufanie działa w dwie strony. Jeśli masz wątpliwości, pogadaj. Zanim odejdziesz, powiedz, co nie działa. Zanim skreślisz to miejsce, sprawdź, czy możesz coś w nim zmienić. My naprawdę chcemy, żebyście zostali. Nie dlatego, że to wygodne, tylko dlatego, że zgrany zespół buduje się latami, a nie co kwartał. Na dziś to wszystko. Dajcie znać, co myślicie. Jeżeli chcecie się pojawić w następnym odcinku, wpadajcie na naszego Threadsa. Tam wrzucamy ciekawe tematy do dyskusji. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia!